Co jakiś czas w cieniu jakże licznych dram i jakże licznych challenge'y na polskim YouTubie pojawia się materiał oscylujący wokół głośnego tematu poprawności politycznej. I po pewnym wydarzeniu, które miało miejsce w tym tygodniu, uznałem, że hej, teraz kolej na mnie. I żeby nie było, to zdarzenie nie jest niczym wielkim i spektakularnym. Will Smith nie zbojkotował tegorocznych Oscarów za brak nominacji po swojej roli w Ukrytym Pięknie, Idris Elba nie został jeszcze najlepszym Jamesem Bondem od czasu Seana Connery'ego i nie, Titanic też nie doczekał się jeszcze sequela z bromansem Matta Damona oraz Bena Afflecka w roli głównej. Jedyne, o co mi chodzi, to zdjęcie, na które patrzycie właśnie na ekranie. Ostatnie pół roku musiałem chyba spędzić w jakiejś jaskini, bo dopiero teraz dotarła do mnie informacja, że Hollywood tworzy pewien projekt o nazwie Ocean's osiem. Nic innego jak w całości kobiecy spin-off, remake, remake spin-offa, nazwijcie to jak chcecie, Ocean's Eleven. Cała obsada na czele z Sandrą Bullock i Anne Hathaway jest już znana, data premiery została wyznaczona na lato dwa tysiące osiemnastego roku. Teraz wystarczy tylko odpowiedzieć na jedno zasadnicze, ale też proste pytanie. Serio? Znowu? Bo być może jestem w tym przypadku osamotniony, ale moja wewnętrzna feministka krzyczy, gdy dowiaduje się, że kobiety znowu są wciskane w remake'i starych filmów robionych kiedyś z męską obsadą. I nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi mi tutaj o argument, że kobiety, skoro są kobietami, nie mają prawa występować w remake'ach starych filmów robionych z męską obsadą. Chodzi mi tylko o sam fakt, że kobiety zasługują na coś o wiele więcej niż granie w starych remake'ach robionych z męską obsadą. Hollywood, oskarżony jakiś czas temu, całkiem zresztą słusznie, o faworyzowanie filmów z męskim bohaterem w roli głównej, zaczyna znajdować receptę w tym nowym trendzie, który rok temu skończył się Pogromczyniami Duchów, teraz bierze się za Ocean's Eleven z Cate Blanchett zamiast Brada Pitta, a według wielu plotek w planach są już kobiece wersje Niezniszczalnych i Siedmiu Wspaniałych. I tego typu filmów będzie pewnie coraz więcej, bo właśnie w ten sposób amerykańskie blockbustery chcą upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Po pierwsze, ułatwiają sobie sprawę scenariuszowo, bo tworzą coś, co już było i w jakiś sposób się sprawdziło. Po drugie, w swoim mniemaniu odbijają chyba argument o nierówności płci. Tak jakby włożenie kobiety w sam środek sprawdzonego schematu eliminowało według nich problem. Tymczasem w rzeczywistości produkcje takie jak właśnie zeszłoroczne Pogromczynie Duchów tylko i wyłącznie ten problem pogłębiają. Nie dość, że raczej trudno wymagać od nich wielkiej jakości, to jeszcze Hollywood sam w ten sposób przyznaje, że aby sprzedać kobiecy blockbuster, musi go najpierw dla własnego bezpieczeństwa owinąć w jakiegoś mężczyznę.
Albo grupę mężczyzn, która ma chyba sprawić, że całość będzie dla nas bardziej przystępna, dokładnie tak samo jak w nadchodzącym Ocean's osiem, gdzie główna postać Sandry Bullock ma wcielić się w rolę Debbie, siostry Deniego, granego w oryginale przez George'a Clooney'a. Albo raczej przez Franka Sinatrę, bo przecież Ocean's Eleven z dwa tysiące pierwszego roku to też remake, ale porzućmy ten temat, bo to akurat materiał na zupełnie inną rozmowę. Wyobrażacie sobie coś takiego w drugą stronę? Gdzie Hollywood nagle decyduje się na stworzenie Larry'ego Crofta, zagubionego brata Lary, który wyrusza w swoją własną podróż po Złote Runo? Ja też nie. Chcąc stworzyć inną postać, Hollywood bez problemów znalazł ją gdzie indziej. Wybrał Nathana Drake'a, czyli znaną postać z pewnej gry komputerowej. Oj, przepraszam, z pewnej gry na konsolę. Czy poszukać pierwowzoru kobiecych postaci też nie można gdzieś indziej? Obsada, którą udało się zebrać w Ocean's osiem i tak, mówię nawet o Rihannie przebranej za Whoopi Goldberg, sprawdziłaby się w każdym filmie, który wszedłby na ekrany dzisiejszych kin. Całość naprawdę nie potrzebuje przedrostka Oceans, żeby odnieść końcowy sukces. Wierzę w to ja, mam nadzieję, że wierzycie w to wy. Wierzą w to także twórcy seriali, którzy są pod tym względem tak daleko przed filmem, że po ustabilizowaniu pozycji kobiet zaczynają już stabilizować i to jak stabilizować pozycję koni i innych zwierząt. Jakimś cudem w to wszystko nie potrafią tylko uwierzyć ludzie trzymający gotówkę w Hollywood. I to właśnie mój główny problem związany z tematem kobiecych spin-offów slash remake'ów slash remake'owych spin-offów slash spin-offowych remake'ów. Bo gdy rok temu podobne dyskusje pojawiały się w sieci, dużo komentarzy dotyczyło tego, jak Hollywood nie umie pisać ról pod kobiety, nie potrafi stworzyć atrakcyjnej, ciekawej i choćby trochę angażującej głównej bohaterki. Tymczasem wydaje mi się, że nie w tworzeniu jest tutaj problem. O wiele gorszy jest fakt, że Hollywood boi się kobiecych postaci. Nawet jeśli trzyma je gdzieś w zanadrzu, boi się, że te nie zarobią mu wystarczającej ilości gotówki i przez to stawia na swój kaftan bezpieczeństwa, na rzekomo sprawdzone produkcje, które niestety wszystkim stronom tego konfliktu przynoszą więcej szkody niż pożytku. Nam, bo między innymi przez to żyjemy w epoce dobrych, ale nic nadzwyczajnego filmów, producentom, bo pomysły na kolejne słowa oznaczające to samo co remake niedługo się skończą i wreszcie samych kobiet, bo obsadzanie ich w rolach opierających się nawet luźno na rolach mężczyzn niczego w ich hollywoodzkim losie nie zmieni. I wiem, że o moim trwającym teraz filmie można w gruncie rzeczy powiedzieć to samo, ale poczułem palącą potrzebę powiedzenia tego na głos, bo czuję, że im bliżej będziemy premiery Ocean's osiem, w sieci pojawi się coraz więcej komentarzy w stylu okej, ale oceniajmy to jako zewnętrzny film, a nie spin-off slash remake slash remake spin-offu. Problem polega jednak na tym, że producentom właśnie o to chodzi. Im szybciej przyzwyczają nas do tego wykorzystywania kobiet, tym szybciej zarobią na nich i na nas większą ilość gotówki. A uwierzcie, nie jest żadnym przypadkiem, że najnowszy film z serii Oceans jest oznaczony numerkiem osiem, zostawiającym sobie całkiem dużo miejsca pomiędzy pierwszą oryginalną jedenastką. Okej, to tyle na ten, nie wiem czy nazwać to odcinkiem, czy jakimś podzieleniem się z wami moją opinią. Tak jak mówiłem, po prostu chciałem to gdzieś po sobie zostawić. Jak sami widzicie, był to materiał, który zachęca trochę do dyskusji, więc jeśli macie coś do powiedzenia w tym temacie, w jakiś sposób się ze mną nie zgadzacie, albo kto wie, może zgadzacie się ze mną w peł- pełni, zostawcie po sobie znak w komentarzach i może wytworzy się nam jakaś fajna dyskusja na ten temat, bo jest to trend, który dopiero się zaczyna, ale obawiam się, że szybko się nie skończy.